A tak ten siedmiometrowy kolos wygląda z rozsuniętymi drzwiami. Widzicie tutaj, że to jest jednostka najwyższa i najdłuższa. Jednostka najwyższa charakteryzuje się tymi dwudziestoma centymetrami ponad drzwiami. A więc tak, no wiadomo, mamy tutaj Iveco trzydzieści pięć S trzynaście w najwyższym, y, modelu i najdłuższym, jaki jest dostępny w tej marce, na pojedynczym kółku z tyłu, y, co skutkuje obniżonym zużyciem paliwa naturalnie. Średnie zużycie paliwa to jest jakieś dziewięć litrów i tak praktycznie układa się, wiadomo, im wolniej jedziemy, tym spala mniej, ale e, jesteśmy w stanie pojechać tym samochodem no, ponad sto pięćdziesiąt na godzinę przy zużyciu około trzynastu litrów przy pełnej jakby takim no praktycznie załadunku. No chodzi o zabudowę, prawda? Wchodzimy do samochodu i dalej pokazuję co i jak. I tak, moi drodzy, ten samochód wewnątrz w tym momencie, czyli po zainstalowaniu sufitu, jak i podłogi. I tutaj muszę przypomnieć, że mm, zewnętrzna wysokość samochodu to jest dwa metry osiemdziesiąt, czyli od asfaltu do szczytu samochodu. Wewnątrz, tak jak powiedziałem, mamy dwa i pół, przepraszam, dwa metry pięć centymetrów, ale musimy uwzględnić, że na podłodze jest położone dwa i pół centymetra w izolacji oraz sklejka dziesięć milimetrów i na sklejce położony jest panel o grubości dziewięć milimetrów, bodajże mniej więcej. Na suficie mamy izolację dwa i pół centymetrową oraz sklejkę sześciomilimetrową. Tak jak widzicie, moi drodzy, zainstalowany jest potężny blat roboczy kuchenny, tak go nazwiemy. W tym przypadku to jest dąb cztery centymetry wysoki, szerokość pięćdziesiąt dwa centymetry oraz długość ponad sto osiemdziesiąt centymetrów. Tu jest mały haczyk, bo to jest sto osiemdziesiąt dwa centymetry dokładnie. No tak to wyszło. <laughs> Na ścianie mamy płytki normalne, domowe, kamień, szkło, trochę porcelany. Wracając do blatu. Blat umiejscowiony jest na wysokości, zamontowany jest na wysokości dziewięćdziesięciu centymetrów.
Widzicie tutaj klimatyzację normalną domową, lodówkę również normalną domową, zlew o szerokości tak i z jednej, jak i z drugiej czterdzieści centymetrów, standardowa bateria domowa z wysuwanym elementem do spłukiwania garnków. Piec dziesięć litrów. Tutaj może zademonstruję pracę pieca. Piec jest zasilany przez dwie baterie R dwadzieścia instalowane od spodu pieca. Włączamy baterię, znaczy w sensie wodę. Pompa dopompuje nam wodę, włącza nam się woda, uruchamia się piec. O, widzicie? I teraz będzie nabierać temperatury. Tam się grzeje. Temperatura powinna rosnąć. I to wszystko. Nad blatem kuchennym mamy zainstalowany zestaw szafek o wysokości czterdzieści pięć centymetrów i głębokości dwudziestu ośmiu centymetrów. Każda szafka to pięćdziesiąt centymetrów długości naturalnie. No i przejdziemy do szafek. Pod blatem kuchennym roboczym mamy szufladę. Szuflada o szerokości pięćdziesiąt osiem centymetrów i głębokości blatu, czyli tych pięćdziesięciu centymetrów. Na zatrzask. Szafka pięćdziesiąt osiem centymetrów i dokładnie to, co w blacie. To, co y, po prostu głębokość blatu. Tam w głębi jest umiejscowiony akumulator sto trzydzieści amperogodzin.
From the moment on, like any faithful hound, she'd call his name and he'd be around.
Następna szafka
Say, hey,
pod zlewakiem to czterdzieści pięć centymetrów i głębokość pięćdziesiąt oczywiście. Tam cała armatura, okablowanie, no można by to było ładnie sobie powiesić, no i możliwe, że to się zrobi. Następna szafka to osiemnaście centymetrów i pięćdziesiąt głęboka. No i okablowanie oczywiście opisane. No należy to wszystko poukładać.
W moim wanie mam też prysznic, który oświetlają dwie diody, lampy w sumie diodowe, trzy watowe każda, z wywietrznikiem, czyli wyciągiem pary. Prysznic ma osiemdziesiąt pięć centymetrów szerokości, dwa metry wysokości, to w sumie sto dziewięćdziesiąt centymetrów wysokości i siedemdziesiąt pięć głębokości. Tutaj widzicie schodek, czyli takie siedzisko. Tutaj jest ukryte nadkole. W prysznicu mamy oczywiście zastosowaną standardową baterię domową.
Then one gray day, through the sound of the rain, she said, I'm sorry, dog, but my feelings have changed.
Zamiast brodziku czy brodzika jest położona
You're the one for me. In his disbelief, he cried to said, you ain't well heeled and you're too long in the tooth.
mata P V C termozgrzewalna. Ranty, czyli uszczelniane, jest silikonem Silka pięćset coś, pięćset piętnaście czy coś takiego.
She walked away. Walked away.
Na ścianach jest gumowit.
Yeah, she walked away. Yeah, yeah.
Nad prysznicem mamy wyciąg. Wymiary siedzisk to czterdzieści centymetrów długości i szerokości trzydzieści pięć. Tak jak widzicie, tutaj mamy blat składany. Wracając, na ścianie umiejscowiona jest deska rozdzielcza, przy której są włączniki oświetlenia, pompy, elektryka. Na kolejnej ściance mamy urządzenie do regulacji ogrzewaniem postojowym. Van jest wyposażony w potężne łóżko, które jest szerokie na sto trzydzieści centymetrów oraz długie na sto dziewięćdziesiąt. sto dziewięćdziesiąt centymetrów uzyskaliśmy poprzez wycięcie w ścianach tych wnęk. Tutaj chciałem powiedzieć, że również nad łóżkiem po lewej stronie jest szafka o długości sto trzydzieści pięć centymetrów, wysokości czterdziestu i głębokości trzydziestu centymetrów.
Tutaj taka półeczka. Tak to wygląda wewnątrz. Oczywiście sobie trzeba założyć wykładzinkę. Z drugiej strony jest szafka o długości trzech metrów, wysoka na trzydzieści centymetrów oraz głęboka na dwadzieścia pięć centymetrów. Nad łóżkiem mamy zamontowany taki blacik, kawa, herbata, dwa kinkiety oraz wyłącznik oświetlenia prawa i lewa strona samochodu oraz kinkietów. Pod każdym siedziskiem jest potężny schowek. Z jednej, jak i z drugiej strony.